Zapraszam, dziś miś na miarę naszych czasów i możliwości. Stuprocentowy handmade, czyli farbkami i pędzelkiem. Poznajcie Bożenkę, może na kolana nie rzuca, ale jest wyjątkowo sympatyczna. Zapraszam. Oczywiście potrzebujemy pudełeczko i pędzelki. I uwaga, pędzelki szczecinowe. Płaskie na końcach, to jest stamperia do szablonów. Plus kilka farb, ale nie za dużo. Biała, czarna i nijaka. Wypełtać i pomalować. A czym pomalować? Myjką do naczyń. To pomysł Ani Korszewskiej. Prosty i działa. Dziękuję, Aniu. A za chwilę podrabiana imitacja sztucznej skóry, czyli wyrób deskopodobny. Pędzel szczecinowy i jedziemy. Prawie na sucho. Na początku przecierka jasną szarością. W drugim etapie dochodzi jaśniejszy kolor, w moim przypadku biały. Można jeszcze dorysować kreski, które będą łączeniami desek, ale mnie się nie chciało. Wolałam przejść do misia. Miś mniej więcej będzie wyglądał tak. A teraz na pudełeczku. I od tej chwili przydadzą nam się płaskie pędzle szczecinowe. Ponieważ nasze malowanie będzie polegało na stukaniu, stukaniu prawie suchym pędzelkiem. Miejsce przy miejscu, aż pokryjemy całą głowę i uszy. A teraz sukieneczka, błękitny i biały pośrodku. Dzięki temu obrazek będzie wyglądał bardziej plastycznie. Teraz drugi plan, czyli skrzydełka. Pędzelek moczymy w wodzie, a w farbie zamaczamy tylko końcówkę. Dzięki temu uzyskamy półprzeźroczyste cieniowanie. Naprawdę mało farby, bo łatwiej kijek pocienkować niż go potem pogrubasić. No i z powrotem wracamy do Bożenki. Za grube pędzelki możemy ściągnąć gumką. Teraz nam będzie łatwiej pomalować łapki. Gdy całość jest pomalowana, możemy zacząć cieniowanie. Ale jeszcze pyszczek. Na razie Bożenka wygląda jak świnka, ale dążymy do perfekcji, bo to ma być miś. Najwięcej jasnej farby kładziemy z góry. Ale nie ma się co denerwować, jak nie wyjdzie, można zamalować na czarno i pocieniować jeszcze raz. W uszkach trochę niebieskiego. A teraz mordka schnie, a my zajmiemy się sukienką. Dodam kieszonkę i lekki rzucik na sukience. U Bożenki, jak każdej kobiety, ważniejsze są oczy niż długie nogi. Czemu? Bo bez oczu wygląda się straszniej. Na nosie i w oczach dodam malutkie białe kropeczki i dzięki temu nabiorą życia. A Bożenka z oczami prezentuje się tak. No i jeszcze parę bibelotów, aby Bożenka wyglądała switaśnie.
Koraliki, serduszka, kieszonki, po prostu prawdziwa kobieta. Bożenka jest już skończona, teraz trzeba zagospodarować przestrzeń wokół niej. Czy słyszeliście o technice One Stroke? To takie proste malowanie jednym pociągnięciem. No cóż, o słowie proste bym dyskutowała. Dla mnie to nie jest takie proste. Pooglądajcie filmy na YouTubie. Efekty są śliczne, ale nie jest to takie łatwe, jak się wydaje na pierwszy rzut oka. A tutaj moje pierwsze nieudolne próby. Od czegoś trzeba zacząć. Bardzo mi się to spodobało jako możliwość zagospodarowania wolnej przestrzeni, takiej jak tutaj. Istotny jest porządny pędzel oraz odpowiednia farba. A potem to już tylko lata ćwiczeń, żeby to tak naprawdę ładnie wychodziło. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam i że polubicie Bożenkę chociaż troszkę, bo każdy miś to przecież podstawa udanego dzieciństwa. Ups, zapomniałabym. I jeszcze lakierowanie. Na matowo. I to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam na inspirello kropka p l.